Skąd wzięliśmy środki? No bo każdy z nas analizuje tu 500 plus, tu podwyżki, tam podwyżki. I ludzie gdzieś tam w sklepie mówią, będziemy to spłacać. Następne pokolenia. Szanowni Państwo, nie. Udało nam się pozyskać środki z różnych źródeł. W tym na przykład luka VAT, która w 2015 roku była 24%, a w roku 2021 4%. Czyli o 20% zmniejszyliśmy lukę VAT. To dało zastrzyk do budżetu. Ale też XIX-wieczna już metoda znana w XIX wieku i wcześniej, że eksport musi przewyższać import. Wiecie Państwo, ile gmina Sierakowice dostaje rocznie na 500+? Wszystkie rodziny. 36 milionów. Pomnóżmy razy te wszystkie lata od 16 roku. No wcześniej było tam nie na wszystkie dzieci, wcześniej było 20 parę milionów, a teraz jest 36 milionów przez ostatnie 3 lata. Łącznie to wpłynęło do gminy gdzieś 150 milionów. Gmina Sierakowice wspólnie, wszystkiego razem otrzymała około 250 milionów. Licząc 500 plus, 30 Ład, Polski Ład 30 milionów plus Fundusz Inwestycji Lokalnych i, szanowni Państwo, 12,5 do około 13 milionów na Fundusz Rozwoju Dróg. Mówię o tych wszystkich latach. Plus tam jeszcze środki PGR-owskie na informatyzację, na budowę przedszkola 1 000 000 złotych od premiera. Tak więc naprawdę ta gmina jest gminą dzisiaj zasobną w pomoc. I to jest nasz wspólny sukces. Nie wszystko nam się udało. No nie udało się nam wszystkiego zrobić, zrealizować, tak? Nie udało nam się naprawić służby zdrowia. To sobie szczerze powiedzmy, nie udało się do końca tego zrealizować. Kolejki są, dostępność jeszcze jest utrudniona. Chcielibyśmy, żeby było to szybciej, lepiej i tak dalej. Nie udało nam się wybudować tyle mieszkań, ile chcieliśmy. Mamy pieniądze, są programy, samorządowcy tak trochę niechętnie korzystają.
Trzeba jakiś impuls stworzyć, żeby to budownictwo ruszyło. Żeby to wszystko zrealizować, potrzebna jest nam następna kadencja. Dlatego tu jesteśmy, mówimy o tym i liczymy na wasze wsparcie. I nie kłamiemy, jak niektórzy przyjeżdżają i mówią, że na język kaszubski zabieramy środki. A to nieprawda. My szanujemy was, wy szanujecie nas. My jako rząd Rzeczypospolitej Polskiej, nasza opcja polityczna, szanujemy ludność kaszubską na Pomorzu.